Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
We have a better covenant upon better promises, and we have a better relationship with God.
Mamy lepsze przymierze oparte o lepsze obietnice i mamy lepszą relację z Bogiem.
All these things we strive for and work for and hope for and pray for, we already have those things because Jesus gave it all to us.
Wszystko, o co się staramy, na co pracujemy, o co mamy nadzieję i o co się modlimy, to wszystko już mamy, ponieważ Jezus nam to wszystko dał.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on prayer.
Kontynuuję dzisiaj nauczanie o modlitwie, które zatytułowałem Lepszy sposób modlitwy.
I've entitled this teaching, A Better Way to Pray. I have this book out on it.
Mam na ten temat książkę, którą nazywam Uczniostwem dla opornych, ponieważ jest to bardzo proste.
I call it Discipleship for Dummies because it's so simple. You just read some material where it discusses, like in this instance, it'd be talking about prayer, and then it comes back with questions, and it asks you these questions.
Czytasz fragment książki, która w tym przypadku mówi o modlitwie, a na koniec dostajesz pytania. Pytanie takie jak: jaki jest główny cel modlitwy?
So what is the primary purpose of prayer? And it's just open for discussion, and there are no right or wrong answers, but then you look up the scriptures, and it'll tell you exactly what the answer to that is.
To pytania do przedyskutowania, nie ma dobrych czy złych odpowiedzi. Potem sprawdzasz wersety i one mówią ci, jak brzmi odpowiedź.
And so it's just an interactive way of sharing with other people, and it would really bless you.
To interaktywny sposób na dzielenie się z innymi, który naprawdę cię pobłogosławi.
Uh, this is my third week of teaching on a better way to pray.
To mój trzeci tydzień nauczania o lepszym sposobie modlitwy.
In the first two weeks, I basically was shocking people, just talking about what prayer is not and countering so many misconceptions that people have about prayer.
Przez pierwsze dwa tygodnie szokowałem ludzi, mówiąc o tym, czym modlitwa nie jest i podważając wiele błędnych założeń na temat modlitwy.
And then on our program yesterday, I started talking about what prayer is.
We wczorajszym odcinku zacząłem mówić o tym, czym jest modlitwa.
And I was basically trying to say that the primary purpose of prayer is for fellowship, relationship with God.
Starałem się przekazać, że podstawowym celem modlitwy jest bycie z Bogiem, relacja z Nim.
Now, that's not the only purpose of prayer, but that's the primary purpose of prayer.
To nie jest jedyny cel modlitwy, ale to główny cel modlitwy.
And if you ever get things out of order, if you ever get to where every time you come in before God, like I've known people like this, that every time they start to pray, their voice has to just get to where it's breaking and they're crying and oh God, and, and it has to be pleading and it has to be this impassioned thing and stuff.
Jeśli coś poprzestawiasz, jeśli dojdzie do tego, że za każdym razem, kiedy stajesz się przed Bogiem, a znałem ludzi, których głos łamał się za każdym razem, kiedy zaczynali się modlić, którzy zawodzili, o Boże, i błagali, i egzaltowali się. Wiem, że to, co mówię, może niektórych czesać pod włos.
I'm not saying, I know that this may rub some of you the wrong way.
Nie mówię tego, żeby cię zranić, ale jeśli właśnie tak się zachowujesz, jeśli zmienia ci się ton głosu, jeśli jesteś na granicy płaczu,
I'm not saying this to hurt you, but I'm saying if that's the way that you are, if your whole voice changes, if you get to where you're nearly in the, you know, your voice is breaking, you're just on the verge of tears and all of these kind of things. I'm saying it in love, but that's just a hypocrite.
mówię to w miłości, ale to hipokryzja.
Now, again, there might be some times that you are feeling something and it would be appropriate to do that.
Mogą zdarzyć się chwile, w których możesz się tak czuć i wtedy będzie to na miejscu.
But I'm saying prayer, it, it ought to be just fellowship.
Ale modlitwa powinna być przebywaniem razem.
You know, if you come talk to me, how would you talk to me?
Gdybyś przyszedł ze mną porozmawiać, jak byś do mnie mówił?
Do you automatically start using Elizabethan English?
Czy automatycznie zacząłbyś mówić po staropolsku?
Do you start saying, thou knowest that all this?
A zalisz, wiesz, że i tak dalej?
If that's not the way you would talk to me, why do you talk to God that way?
Ze mną byś tak nie rozmawiał, więc dlaczego rozmawiasz tak z Bogiem?
We have so many religious traditions, and I'm telling you, we, we have modeled our prayer after all of these things, and I don't believe it is really connecting with God.
Mamy tak wiele religijnych tradycji i wzorujemy na nich swoje modlitwy, ale nie wierzę, że to naprawdę łączy nas z Bogiem.
I think I've already used this example in the very beginning, but it really bears repeating that when I first got started seeking the Lord, I knew I needed to spend time with the Lord because prior to that time, I'd just done my own thing.
Wydaje mi się, że użyłem tego przykładu na samym początku, ale to naprawdę obnaża powtarzanie. Kiedy zacząłem szukać Pana, wiedziałem, że muszę spędzać czas z Panem, ponieważ wcześniej robiłem swoje.
Now, I became aware of God, and I was aware that, man, there was so much that I was missing, and so I used prayer as a discipline.
Teraz stałem się świadomy Boga i tego, że wiele mnie omija, więc używałem modlitwy do dyscyplinowania się.
If you discipline yourself to pray an hour a day or two hours or whatever it is, and if it's a discipline, I think that's okay.
Jeśli dyscyplinujesz się, aby modlić się godzinę czy dwie dziennie, jeśli robisz to, żeby się zdyscyplinować, uważam, że jest to w porządku.
But if you do it in order to say, oh God, I need you to do something, and so I'm gonna pray an hour, that will make you obligated to me.
Ale jeśli robisz to mówiąc, Boże, musisz coś dla mnie zrobić, więc będę modlić się przez godzinę, będziesz mi przez to zobowiązany i będziesz musiał poruszyć się w moim życiu, ponieważ tak długo się modliłem.
You are gonna have to move in my life because I've prayed so long and I've done this. I know you probably wouldn't put it in those words, but that's exactly what many people think.
Wiem, żebyś tego tak nie powiedział, ale dokładnie tak myśli wielu ludzi.
They think that if they do this, then God is obligated to do that.
Myślą, że jeśli zrobią jedno, to Bóg będzie zobligowany zrobić drugie.
And they use prayer not as a way of fellowshipping and loving the Lord and relating to Him, but they use it as something to manipulate Him, to get leverage like a pry bar and move God, and they are gonna move God through their prayer.
Używają modlitwy nie jako sposobu na bycie razem i kochanie Boga, ale jako narzędzie do manipulowania i wywierania nacisku, jako dźwignię do poruszenia Boga. Swoją modlitwą chcą poruszyć Boga. Mówię ci, taka postawa jest zła, to jest złe, to nie jest cel modlitwy.
I'm telling you, that attitude is wrong. That is wrong. That is not the purpose of prayer.
Wierzę, że podstawowym celem modlitwy jest po prostu relacja, przebywanie z Bogiem.
I believe that the primary purpose of prayer is just relationship and fellowship with God.
Modlitwa jest po to, abyś Go poznał, abyś był w Jego obecności, abyś ty słuchał Jego, a On słuchał ciebie.
It's just so that you get to know Him, so that you're in His presence, so that you're listening to Him and He's listening to you. You are conversing.
Rozmawiacie.
It has to be a two-way conversation.
To musi być obustronna konwersacja.
And there's just so many people that prayer has become this religious thing.
A dla bardzo wielu ludzi modlitwa stała się czymś religijnym.
So back in the beginning, I started disciplining myself, and it wasn't easy.
Na samym początku zacząłem się dyscyplinować i to nie było łatwe. Pamiętam, jak pomyślałem, będę modlić się przez godzinę.
I remember the first time I thought, I'm gonna pray an hour.
Modliłem się przez długi czas i pomyślałem, modlę się już co najmniej pół godziny.
I went for a long time, and I thought, man, I must be at least half an hour by now.
Spojrzałem na zegarek i minęło mniej niż pięć minut.
And I looked at the clock, and I'd been less than five minutes. I mean, it was hard when I first started doing it because I was just so used to doing things my own way, thinking my own thoughts, and not being conscious of God.
Kiedy zacząłem, było mi ciężko, ponieważ byłem przyzwyczajony do robienia rzeczy po swojemu, do myślenia po swojemu, bez świadomości Boga. Ale dyscyplinowałem się i dobre było dla mnie zmuszanie się do skupiania się na Bogu.
And, but I disciplined myself. It was good for me to just make myself focus on God.
Jednak stało się to rytuałem, czymś legalistycznym.
But it became a ritual. It became a legalistic thing.
Dzieliłem się już tym świadectwem, ale wiem, że nie każdy ogląda ten program codziennie.
And I gave this testimony, I think, already, but I know not everybody watches every single day.
Był taki czas, że modliłem się od dziewiętnastej do dwudziestej pierwszej.
But one time I would get up and pray like from seven till nine o'clock. And one time I was in the Word and I was reading, and as I was reading, I was praying.
Pewnego razu czytałem słowo, czytając modliłem się i miałem relację z Bogiem.
I was in communion with God. You know, I used this verse earlier out of Psalms chapter five, verse one, give ear to my words, O Lord, consider my meditation.
Podawałem już werset z Psalmu piątego, werset pierwszy. Nakłoń ucha ku moim słowom, Panie, zważ na moje rozmyślanie.
When you are meditating on the Lord, when your mind is focused on Him, you're reading Scripture, or you're just daydreaming, thinking about Him.
Kiedy rozmyślasz o Panu, kiedy skupiasz się na Nim, kiedy czytasz Pismo albo kiedy marzysz, myślisz o Nim, Boże, co chcesz, abym zrobił?
God, what do you want me to do?
Ojcze, dziękuję Ci za ten piękny dzień.
Father, thank you for this beautiful day, and things like this.
Rozmyślasz i myślisz o Bogu, to jest modlitwa.
And you're just meditating and thinking on God. That's prayer.
And anyway, I was studying the Word, and God was speaking to me, and I was getting some great things out of it.
Studiowałem Słowo, Bóg do mnie mówił. Brałem z tego wspaniałe rzeczy.
And I looked at my watch, and it was like, uh, I don't know, it was a quarter till seven or something.
Kiedy spojrzałem na zegarek, była osiemnasta czterdzieści pięć i niedługo miałem zacząć swoją dwugodzinną modlitwę.
It was uh, soon I was gonna have to go in and spend my two hours of prayer. And when I saw that, I just thought, God, I, I know that you know what I'm thinking anyway, so I might as well say it.
Pomyślałem, Boże, wiem, że i tak wiesz, co myślę, więc równie dobrze mogę Ci to powiedzieć.
And I just told him, I said, Father, I'm sorry, but I get to dreading this two hours of prayer by about six forty-five.
Ojcze, przepraszam, ale trzęsę się na myśl o tej dwugodzinnej modlitwie już o osiemnastej czterdzieści.
I start dreading it.
Pan powiedział mi, nie martw się, Andrew, ja trzęsę się już od osiemnastej trzydzieści.
And the Lord spoke to me, and He said, don't worry, Andrew. He says, I start dreading it at six thirty. And you know, when I realized that, hey, God wasn't enjoying this, I wasn't enjoying this quote-unquote prayer time.
Dotarło do mnie, hej, Bóg nie ma z tego przyjemności. Ja też nie cieszę się tak zwaną modlitwą.
I thought, if God's not enjoying it, if I'm not enjoying it, why am I doing it?
Jeśli żaden z nas nie ma z tego przyjemności, to po co ja to robię?
And you know, I quit forcing myself to pray a certain length of time.
I wiesz co? Przestałem zmuszać się do modlenia się konkretną ilość czasu.
Now, again, there may be, in some cases, benefit to you setting a clock and you just forcing yourself, disciplining yourself to keep your mind stayed on the Lord and not go someplace else and do anything else.
Może w niektórych przypadkach pomaga ustawienie zegarka i zmuszanie się do skupiania swojego umysłu na Panu, zamiast na myśleniu i robieniu innych rzeczy.
But that should be, I mean, it, it might be something you do for a brief period of time to help discipline yourself, but that certainly is not what prayer is.
To może być coś, co robisz przez krótki czas, żeby się zdyscyplinować, ale to z całą pewnością nie jest modlitwa.
Prayer is not just spending certain amount of time and you going through your prayer list and doing all of these things.
Modlitwa to nie jest poświęcanie konkretnej ilości czasu na przejście przez swoją listę modlitewną.
It's about communion. It's about relationship with God.
W modlitwie chodzi o społeczność, o relację z Bogiem.
It's, and I, I've heard people call it conversational prayer, where you just talk to God.
Niektórzy nazywają to modlitwą konwersacyjną, podczas której po prostu rozmawiasz z Bogiem.
You talk to God the way you'd talk to me, with a lot more reverence, a lot more respect, a lot more faith, and all those things.
Rozmawiasz z Bogiem tak, jak rozmawiałbyś ze mną, z dużo większą czcią, szacunkiem i wiarą, ale nie zmieniasz całej swojej osobowości.
But I mean, you don't change your whole personality. You don't immediately go to speak in Elizabethan English.
Nie zaczynasz mówić po staropolsku, po prostu rozmawiasz z Bogiem.
You just talk to God. And actually, I believe, you know, the scripture over in First Thessalonians chapter five, it says, pray without ceasing.
Pismo w pierwszym liście do Tesaloniczan, piąty rozdział mówi: nieustannie się módlcie.
I think that there's two ways you can interpret that.
Możesz to zinterpretować na dwa sposoby.
One of them is that once you pray for something and you set your faith that, Father, you provided this, and so I receive it in the name of Jesus.
Po pierwsze, kiedy się o coś pomodliłeś, kiedy utwierdziłeś swoją wiarę, Ojcze, Ty to zapewniłeś, więc przyjmuję to w imieniu Jezusa.
I don't believe you ever back off of that prayer. You don't ever undo that prayer.
Nie wierzę, że wycofałeś się z tej modlitwy, nie odwołałeś jej, nie podważyłeś jej.
You don't counter that prayer. You pray and you don't quit until you see the manifestation of what God has promised you.
Modlisz się i nie odpuszczasz, dopóki nie zobaczysz manifestacji tego, co obiecał ci Bóg.
That's one way to interpret that pray without ceasing.
To jeden ze sposobów na zinterpretowanie nieustannej modlitwy.
But another way is that, you know, you can't be praying twenty-four hours a day, but you can be meditating, fellowshipping with the Lord in your heart twenty-four hours a day.
Inny sposób to, że nie możesz modlić się dwadzieścia cztery godziny dziennie, ale możesz w swoim sercu rozmyślać i być z Panem dwadzieścia cztery godziny na dobę.
I mean, twenty-four hours a day might be an extreme, but during my sleep, you know, this last, um, last night, I was dreaming, and I mean, in my dreams, I was talking to the Lord, and the Lord was speaking to me, and I was speaking to the Lord.
dwadzieścia cztery godziny dziennie mogą być ekstremalne, ale kiedy śpię, zeszłej nocy śniłem i we śnie rozmawiałem z Panem. Pan mówił do mnie, a ja mówiłem do Niego. Śpiąc cały czas myślę o Panu.
I mean, in my sleep, I constantly thinking about the Lord.
Kiedy nie śpię, nie robię nic innego poza myśleniem o Panu.
During my waking hours, I never do anything that I'm not thinking about the Lord.
Cały czas mam z Nim relację. Uważam, że to kolejny sposób, w jaki można rozumieć nieustanną modlitwę.
I am constantly in communion. I think that's one way that you can interpret this pray without ceasing.
Nie wierzę, że możesz mieć tylko ten szczególny czas, kiedy klęczysz i jesteś cicho, albo kiedy wylewasz swoje serce przed Bogiem i z zamkniętymi oczami podnosisz ręce do góry.
Now, I do not believe that you can have just these special times where you are shut up and you're on your knees or you are just pouring out your heart to God and You got your hands lifted and your eyes closed. You can't be doing that twenty-four hours a day.
Nie da się tego robić przez dwadzieścia cztery godziny na dobę.
You can't do that while you're driving down the road.
Nie możesz tego robić, kiedy prowadzisz samochód.
Hopefully you, you have your eyes open and you aren't just thinking about other th- things.
Mam nadzieję, że masz wtedy otwarte oczy i nie myślisz o czymś innym.
You gotta be focused on driving. I'm not saying that you can't meditate, but you can't be in this intense type of prayer all of the time.
Musisz skupić się na jeździe. Nie mówię, że nie możesz rozmyślać, ale nie możesz cały czas trwać w intensywnej modlitwie.
But if you look at prayer as just relationship with God and fellowship with God and keeping your mind stayed on God and listening to Him and sharing with Him what you are thinking and, and your questions you ask, and if you're doing that, you could pray without ceasing.
Jeśli modlitwa jest dla ciebie relacją z Bogiem, przebywaniem z Bogiem, skupianiem umysłu na Bogu, na słuchaniu Go i dzieleniu się z Nim swoimi myślami, pytaniami, które Mu zadajesz, jeśli to robisz, możesz modlić się nieustannie. Wierzę, że jest to jeden z głównych sposobów, w jaki powinniśmy się modlić.
And I believe that that is one of the dominant ways that we need to pray.
Mówiłem o tym na początku, więc nie będę do tego wracał, ale spotkałem człowieka, który skupiał się na modleniu się godzinę dziennie i zapytał mnie, ile godzin dziennie się modlisz?
You know, I've already said some of these things at the beginning. I won't go back through all of this, but I've had people who focused on you gotta pray an hour a day come and ask me, how many hours do you spend in prayer? And when they asked me that, the Lord just spoke to me and He said, how many hours did you spend with Jamie yesterday?
Kiedy mnie o to zapytał, przemówił do mnie Pan i zapytał, ile godzin spędziłeś wczoraj z Jamie. Cóż, spędziłem z nią cały dzień.
Well, I spent all day with her. We were together all day long.
Cały dzień byliśmy razem.
How much time did we talk together?
Ile czasu ze sobą rozmawialiśmy?
I don't know.
Nie wiem, trudno byłoby mi to podliczyć.
I, it would be hard for me to condense it. I did other things.
Robiłem różne rzeczy. Nie rozmawialiśmy ze sobą cały czas, ale cały dzień byliśmy razem.
I wasn't just standing right there talking to her and in conversation the whole time, but we were together all day long. And even when we weren't talking, if we were sitting down and reading or something like that, we were aware of each other.
Nawet jeśli nie rozmawialiśmy, jeśli coś czytaliśmy, czuliśmy swoją obecność. Gdyby Jamie czegoś potrzebowała albo chciałaby coś powiedzieć, byłem tam i słuchałem.
If she would have needed something, if she wanted to say something, I was there listening and stuff. And I just think that for you to say, well, I spend an hour a day praying, that is a terrible prayer life, because God is with you twenty-four hours a day, and yet you're only gonna have an hour that you pray.
Uważam, że jeśli mówisz, że modlisz się godzinę dziennie, to masz okropne życie modlitewne, ponieważ Bóg jest z tobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ty poświęcasz na modlitwę tylko godzinę.
And I suspect that during that hour, you got your prayer list you're going through.
I podejrzewam, że w trakcie tej godziny przechodzisz przez swoją listę modlitewną.
It's a monologue.
To monolog.
You're telling God all of these things.
Mówisz Bogu te wszystkie rzeczy i błagasz Go o to, czego On już dokonał.
You're begging and pleading for things that He's already accomplished, and there's not that much interaction and influence from God on your heart.
Bóg nie ma z tobą zbytniej relacji ani wpływu na twoje serce, ale ty nazywasz to wspaniałym życiem modlitewnym.
But you call that a great prayer life. I tell you what, I think the person who doesn't spend any time just shut up and forced to pray with the clock going or something like this, but a person who is just in tune with the Lord and keeping his mind stayed on the Lord, and he's listening and responding, and you're with him all day, I think that is a much better relationship.
Myślę, że ktoś, kto w ogóle nie spędza żadnego czasu w milczeniu i zmuszaniu się do modlitwy z zegarkiem w ręku, ale jest wyczulony na Pana, skupia się na Panu, słucha i odpowiada, który spędza z Nim cały dzień, taka osoba ma dużo lepszą relację.
Again, I go back and apply this to my wife.
Jeszcze raz porównam to do mojej żony.
There are times that, you know, we have, I don't know, a problem between us.
Zdarza się, że mamy problemy. Dobrze się dogadujemy, ale były chwile, że się nie zgadzaliśmy.
My wife and I get along great, but there have been times we've disagreed on things, and there's times that we need to sit down and talk things out, and we are looking at each other face to face, and it's intense.
Zdarza się, że musimy usiąść i coś omówić. Siedzimy twarzą w twarz i robi się poważnie.
And you have those times, and you have other times that we're laughing and talking about things, and there's all different kinds of ways that we relate.
Tak też się zdarza. Ale są też chwile, kiedy się śmiejemy i rozmawiamy. Odnosimy się do siebie na wiele sposobów, ale to, co naprawdę mnie pobłogosławiło, kiedy zostaliśmy parą, to to, że przy każdej innej dziewczynie, z którą się wcześniej spotykałem, czułem, że muszę ją zabawiać.
But you know, one of the things that really blessed me when Jamie and I got together, every girl I'd ever dated prior to that time, I felt like I had to entertain them. I felt like if there was a lull in the conversation that it Was a negative thing.
Kiedy przestawaliśmy rozmawiać, powstawała taka niezręczna cisza, ale z Jamie czuliśmy się przy sobie zrelaksowani.
But with Jamie, we were just so relaxed around each other. We were so one that we could drive someplace and not talk for an hour and just had an awesome time just being with each other, just sitting beside each other, just looking at each other sometimes.
Stanowiliśmy taką jedność, że mogliśmy gdzieś jechać i nie rozmawiać ze sobą przez godzinę. A i tak mieliśmy wspaniały czas, po prostu ze sobą będąc, siedząc obok siebie, patrząc na siebie, nie musieliśmy rozmawiać.
We didn't have to talk. We didn't have to do something. I didn't have to perform.
Nie musieliśmy nic robić, nie musiałem się wykazywać.
And you know what? When I saw that, I thought, man, this is different than any other relationship I ever had with any other girl.
Kiedy to zauważyłem, pomyślałem, ludzie, ta relacja jest zupełnie inna od poprzednich relacji, które miałem z dziewczynami.
And that's one of the things I said, man, I believe this is God.
To dlatego powiedziałem, wierzę, że to Bóg, to Bóg nas połączył.
God has just put us together. And there was a unity.
Była w tym jedność.
And anyway, I could spend a lot of time talking about that, but I believe that this is the kind of thing that God desires with us.
Mógłbym długo o tym mówić, ale wierzę, że właśnie to Bóg pragnie mieć z nami. On po prostu chce ciebie.
He just wants you. He wants relationship with you.
On chce mieć z tobą relację, On chce przebywania razem, a my zrobiliśmy z modlitwy koszyk na zakupy, z którym idziemy przez alejki w niebie, mówiąc: daj mi, daj mi, daj mi.
He wants fellowship with you. And we have turned prayer into something like a grocery cart where you just go up and down the aisles of heaven saying, gimme, gimme, gimme. My name is Jimmy.
Na imię mi daj mi, na drugie mam więcej, daj mi więcej.
My middle name is More. Gimme more. And it's just, you're always asking something.
Zawsze o coś prosisz.
Again, I go back to the logic that I was using on our program yesterday.
Jeszcze raz wrócę do logiki z wczorajszego odcinka. Adam i Ewa nie mieli o co prosić.
Adam and Eve didn't have anything to ask for. They didn't have anything to pray for.
Nie mieli się o co modlić, nie mieli co gromić ani wiązać.
They didn't have anything to rebuke or to bind.
Nie mieli żadnych potrzeb.
There were no needs.
A i tak spotykali się z Bogiem w wieczornym powiewie.
And yet they met with God in the cool of the evening.
A po co ich Bóg stworzył?
And what did God make them for?
W Księdze Objawienia, czwarty rozdział, jedenasty werset czytamy: dla Twojej przyjemności wszystko trwa i zostało stworzone.
Well, it says in Revelation four eleven, for thy pleasure they were and are created. That means the original purpose and still what God wants out of you is just relationship with you.
To oznacza, że pierwotny cel i to, czego Bóg nadal od ciebie chce, to po prostu relacja z tobą. Bóg chce ciebie, On chce spędzać z tobą czas.
He wants you. He wants time with you. Now, there is a place to be asking for something.
Istnieje miejsce na poruszenie i opamiętanie się z tego, co źle zrobiłeś.
There is a place to repent of what you've done wrong.
Istnieje miejsce na wstawianie się za innych, ale to nie jest główne miejsce, to nie jest rzecz najważniejsza.
There is a place to intercede for other people, but it is not the primary place. It is not the main thing. We need to keep the main thing the main thing, and prayer is primarily just relating to God.
To, co najważniejsze, to ma zostać najważniejsze, a modlitwa to przede wszystkim relacja z Bogiem.
You know, my own personal preference, I'm not gonna be able to show you a chapter and a verse that says this, but my own personal opinion is that ninety percent or more of our prayer life ought to be just worshiping and thanking God, loving God, telling Him how much we appreciate what He's done, reminding ourselves of His goodness, and just saying thanks.
Osobiście uważam, choć nie będę w stanie pokazać ci na to wersetu, ale moja osobista opinia jest taka, że dziewięćdziesiąt procent lub więcej naszych modlitw powinno stanowić uwielbianie i dziękowanie Bogu. Kochanie Boga, mówienie Mu, jak bardzo doceniamy to, co zrobił, przypominanie sobie o Jego dobroci i dziękowanie.
You know, there is a prayer of thanksgiving, and that is prayer.
Istnieje modlitwa dziękczynna. To jest modlitwa. Istnieje modlitwa chwały, podczas której wychwalasz Boga nie tylko za to, co zrobił, to byłoby dziękczynienie, ale wychwalasz Go za to, kim On jest.
There is a prayer of praise where you're just praising God not only for what He's done, that would be thanksgiving, but you are praising Him for who He is. Just praise, talking about God, you're awesome.
Mówisz: Boże, jesteś wspaniały. Kocham Cię, dziękuję Ci za to, co zrobiłeś.
I love you. Thank you so much for what you've done. There are, I believe that that ought to be the majority of your relationship with the Lord.
Wierzę, że to powinno stanowić większą część Twojej relacji z Panem.
And there's many scriptures, I believe, that go along with this.
Wierzę, że jest wiele wersetów, które się z tym zgadzają.
You know, the scripture says, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise.
Pismo mówi: wejdźcie w Jego bramy z dziękczynieniem i do Jego przedsionków z wychwalaniem.
Be thankful unto Him and bless His name, for the Lord is good and His mercy endures forever.
Wysławiajcie Go, błogosławcie Jego imię. Pan bowiem jest dobry, Jego miłosierdzie trwa na wieki.
That's the way that David prayed.
Tak modlił się Dawid.
And there's a lot of prayers that talk about, you know, uh, praise God in the sanctuary, praise Him with the timbrel and harp, praise Him with the stringed instruments and dances.
Jest wiele modlitw, które mówią: chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie Go na bębnie i na harfie, chwalcie Go na instrumentach strunowych i tańcem.
There's just so many scriptures that are talking about praise and how you enter into the presence of God, which is what prayer is all about.
Jest wiele wersetów, które mówią o wychwalaniu i wchodzeniu do Bożej obecności. O to chodzi w modlitwie.
If you aren't connecting with God, if it's just a monologue, if you're spitting out these things and saying all of these things, but if you never say over and give God an opportunity to speak to you, then I'm not sure that it's true prayer.
Jeśli nie łączysz się z Bogiem, jeśli to tylko monolog, jeśli wypluwasz z siebie słowa, jeśli nigdy nie mówisz odbiór i nie dajesz Bogu okazji do tego, aby do ciebie mówił, to nie jestem pewien, czy to prawdziwa modlitwa.
Did you know that the Muslims pray, the Buddhists pray, the Hindu pray?
Wiesz, że islamiści się modlą? Że modlą się buddyści? Że modlą się hinduiści?
All types of people pray.
Różni ludzie się modlą, a jednak zapewniam cię, że nie jest to łączenie się z Panem.
And yet I can guarantee you that is not connecting with the Lord. And I know that there's probably some people taking offense at that, but Jesus said, no man comes unto the Father, talking about God, but by me.
Wiem, że pewnie niektórzy się tym zgorszą, ale Jezus powiedział, nikt nie przychodzi do Ojca, mówiąc o Bogu, jak tylko przeze mnie.
I am the way, the truth, and the life. No man, no man, no man, no religion, no Hindu, Buddhist, Islam, anything.
Ja jestem drogą, prawdą, życiem. Nikt, nikt, żadna religia, żaden hinduizm, żaden buddyzm czy islam.
Nobody approaches God except through Jesus.
Nic, nikt nie przychodzi do Boga jak tylko przez Jezusa.
So if you are going through these rituals, and I don't care if you're putting a mat down and praying towards Mecca five times a day, if you aren't doing it in the name of Jesus, you are not connecting with God.
A jeśli przechodzisz przez te rytuały i nie obchodzi mnie, czy rozkładasz dywanik i modlisz się w stronę Mekki pięć razy dziennie, jeśli nie robisz tego w imieniu Jezusa, nie łączysz się z Bogiem.
And there's people, there's religious Christians that even though they may be born again, they aren't any more connecting with God than the person who prays towards Mecca five times a day or whatever, because you have your own thing, you're going through your own rituals, and there's no interaction with Jesus.
Są ludzie, religijni chrześcijanie, którzy może nawet narodzili się na nowo, ani odrobinę bardziej nie łączą się z Bogiem niż ktoś, kto modli się w stronę Mekki pięć razy dziennie, ponieważ odprawiają swoje własne rytuały i nie komunikują się z Jezusem. Musisz mieć relację z Bogiem.
You've got to have relationship with God.
W tym wszystkim chodzi o relację z Bogiem.
It's all about relationship with God. I had a man recently come to our Bible college, and he has built a ministry on many different things, but prayer is one of the important parts.
Ostatnio w naszej szkole biblijnej był człowiek, który zbudował swoją służbę wokół różnych rzeczy, a jedną z najważniejszych jest modlitwa i nie mam nic przeciwko temu.
I'm not against that. He has prayer rooms.
Ma pokoje modlitewne i modlitwę, która trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę.
He has prayer going twenty-four hours a day and doing all of these things. And he was talking about how he disciplines himself and he prays so much per day.
Mówił o tym, jak się dyscyplinuje, jak uwielbia konkretną ilość czasu dziennie.
Again, I don't know him well enough to say yay or nay, whether that's right or wrong.
Nie znam go na tyle dobrze, żeby powiedzieć, czy to dobre, czy złe.
But I can tell you there are many people that go through all of those motions, and yet it doesn't seem to impact them.
Ale mogę ci powiedzieć, że jest wielu ludzi, którzy przechodzą przez te wszystkie czynności, ale to i tak na nich nie wpływa. Spotkałem kiedyś pewną kobietę, która przyszła na jedno z moich spotkań.
I actually had a woman. She was at one of my meetings. And this woman, we were singing, and uh, this is back before I was on television.
Śpiewaliśmy. To było zanim pojawiłem się w telewizji.
Jamie was leading the praise and worship, and I was at the back running the sound for the thing.
Jamie prowadziła uwielbienie, a ja zajmowałem się nagłośnieniem. Ta kobieta nie wiedziała, kim jestem, ponieważ byłem wtedy jedynie w radio.
And she didn't know who I was 'cause I was only on radio.
Nie wiedziała, kim jestem.
And so she didn't know who I was. And she was standing right in front of me, and she had her hands up, and she was trying to praise God.
Stała dokładnie przede mną, miała podniesione ręce i starała się uwielbiać Boga, ale miała małą córeczkę, która ciągnęła ją za spódnicę i wołała: mamo, mamo, mamo.
But she had a little girl with her, and this little girl was trying to pull on her skirt and say, Mama, Mama, Mama. And this girl, this woman just ignored her.
Kobieta ją ignorowała, ale w końcu dziewczynka zdobyła jej uwagę.
And finally, the little girl just, you know, got her attention.
Wołała i ciągnęła ją za spódnicę, kiedy kobieta wzięła zamach i uderzyła swoją córkę w twarz, mówiąc:
Mama, she was pulling on her skirt. And this woman just reaches back and slaps her daughter right across the face. And she said, Shut up, kid.
zamknij się, dzieciaku, nie widzisz, że uwielbiam Boga?
Can't you see I'm worshiping God?
A potem wróciła do uwielbiania.
<laughs> And she goes right back to this.
And you know what?
Wiesz co?
She was not in communion with God.
Ona nie była połączona z Bogiem.
If you were in tune with God, you would never turn around and slap your kid across his face and say, shut up, kid, I'm worshiping God.
Gdybyś miał relację z Bogiem, nigdy nie uderzyłbyś swojego dziecka w twarz, mówiąc: zamknij się, dzieciaku, ja tu uwielbiam Boga.
There are some people that they have their devotions and they go through their rituals and stuff, and then when they get out of their devotion time, they can be as mean as a snake.
Niektórzy ludzie mają swoją religijność i przechodzą przez swoje rytuały, ale kiedy skończy się ich czas z Bogiem, potrafią być wredni jak wąż.
They will lie and represent things.
Kłamią i kręcą.
And I'm just telling you that, that that's not pleasing to God.
Mówię ci, to się Bogu nie podoba.
That's not what God wants.
Nie tego Bóg chce.
And I, there's so many people, again, all of these religions that pray, and it's not doing them any good.
Tak wielu ludzi. Wszystkie te religie, które się modlą, ale to nic im nie daje.
They're out killing people in the name of Allah.
Zabiją ludzi w imieniu Allaha, to nie Bóg ich do tego prowadzi, a jednak są bardzo religijni.
That's not God leading them to do that, and yet they are very religious.
To nie jest Bóg.
That's not God.
Mamy chrześcijan, którzy są powiedzmy religijni i nie ma to nic wspólnego z Bogiem.
We've got Christians that are quote unquote religious, and it's not God.
W modlitwie chodzi o relację z Bogiem.
Prayer is just about relationship with God. And again, there may be a time that you need to discipline yourself and just force yourself to keep your mind.
Mogą być chwile, w których będziesz potrzebował się zdyscyplinować i zmusić się do tego, żeby skupić swój umysł.
Your mind is similar to a muscle in a sense that if you never use it in a certain direction, it can atrophy.
Umysł w pewnym sensie jest podobny do mięśnia. Jeśli nie używasz go w konkretny sposób, może zaniknąć.
If you've never spent time in the presence of God, if you've never prayed, you may need to set a clock and just force yourself to stay in there and refuse to watch T V, refuse to listen to something else, and just keep your mind stayed on the Lord.
Jeśli nigdy nie spędzałeś czasu z Bogiem, jeśli nigdy się nie modliłeś, możesz potrzebować ustalonego czasu, który na to poświęcisz. Kiedy odmówisz oglądania telewizji i słuchania innych rzeczy i skupisz swój umysł na Panu.
And you might need to do it to build yourself up. But I'm telling you, prayer is about a two-way relationship, about communion with God.
Możesz tego potrzebować, żeby się zbudować, ale w modlitwie chodzi o obustronną relację, o bliskość z Bogiem.
And if you aren't connecting with God, if you aren't hearing from Him, then it's not true prayer.
Jeśli nie łączysz się z Bogiem, jeśli Go nie słyszysz, to nie jest to prawdziwa modlitwa.
You not only need to speak to Him, but you need to have Him speak to you.
Nie tylko musisz do Niego mówić, ale On także musi mówić do ciebie.
Psalms forty-six ten says, be still and know that I am God.
Psalm czterdziesty szósty, werset dziesiąty mówi: uspokójcie się i uznajcie, że ja jestem Bogiem.
And you know what? You need to be still.
Musisz się uspokoić.
There was a time a few years back where I woke up and in, in my dream, I had this banner just come up that said Psalms forty-six ten.
Kilka lat temu zobaczyłem we śnie transparent, na którym było napisane Psalm czterdziesty szósty, werset dziesiąty.
And it was so startling that it woke me up out of a dead sleep.
To było tak zdumiewające, że wybudziło mnie z głębokiego snu.
And I have quoted that verse hundreds, maybe thousands of times.
Cytowałem ten werset setki, może tysiące razy, więc powinienem wiedzieć, o czym mówi.
I should have known what it said, but it's just like I lost it for some reason. And so I got up and I went and looked up Psalms forty-six ten.
Ale było tak, jakbym o nim zapomniał, więc wstałem i sprawdziłem Psalm czterdziesty szósty, werset dziesiąty.
It says, be still and know that I am God.
Mówi: uspokójcie się i uznajcie, że ja jestem Bogiem.
And it was such, it was impacted me so much that that day I just decided I was gonna be absolutely still.
Zrobiło to na mnie takie wrażenie, że tego dnia postanowiłem się zupełnie wyciszyć.
Now, I don't believe that that is limited to talking about not moving or something.
Nie wierzę, że te słowa ograniczają się tylko do nieruszania się.
I believe it can talk about just withdrawing from your daily activity and focusing on the Lord and doing things.
Wierzę, że mogą one mówić o wycofaniu się z codziennych zajęć i skupieniu się na Panu.
There's a lot of ways that you could apply it.
Możesz to zastosować na wiele sposobów, ale tak dla pewności.
But just to make sure, I didn't want to miss anything, I went out.
Nie chciałem niczego przegapić.
This was in the summer. I sat on my deck in a chair, and I mean, I sat still, and I didn't even move except my
Wyszedłem na dwór, było lato, usiadłem na krześle na ganku i siedziałem nieruchomo.
Przez godzinę nawet nie drgnąłem.
For over an hour. I was so still that I had a deer walk up and look at me right in the face.
Ruszałem tylko oczami. Byłem tak nieruchomy, że podszedł do mnie jeleń i spojrzał mi prosto w twarz.
And because I wasn't moving, it just, I don't know, it came right up to me.
Ponieważ się nie ruszałem, podszedł prosto do mnie.
I had chipmunks come climb up my leg and sit on my leg.
Wiewiórki wspinały się po moich nogach i siedziały mi na kolanach.
And I was still.
Nie ruszałem się.
And I was just wanting to know, be still and know that I am God.
Chciałem wiedzieć, co to znaczy.
And one of the things that came out of that, did you know I heard the wind blowing through the trees?
Zatrzymajcie się i uznajcie, że ja jestem Bogiem. Jedna z rzeczy, które z tego wyszły.
The wind blows through my trees all of the time, but I was too busy to really notice, pay attention.
Wiesz, że słyszałem wiatr wśród drzew? Wiatr wieje w moich drzewach cały czas, ale byłem zbyt zajęty, żeby zwrócić na to uwagę.
I noticed these chipmunks. I noticed deers. I could hear birds as they flew by.
Zauważyłem wiewiórki i jelenie.
You could hear their wings flapping, and I guess I could, it was always available, but I just wasn't listening for it.
Słyszałem przelatujące ptaki. Mogłem usłyszeć dźwięk ich skrzydeł. Wydaje mi się, że zawsze tak było, ale nie wsłuchiwałem się w to.
I, I noticed that there was thousands of ants everywhere, and I guess they were always around, but I was too busy to pay attention.
Zauważyłem tysiące mrówek dookoła. Wydaje mi się, że zawsze tam były, ale byłem zbyt zajęty, żeby zwrócić na nie uwagę.
One of the things that I got out of that was just to notice things that were there all along that I was so busy, I was doing other things that I wasn't paying attention.
Jedna z rzeczy, które z tego wziąłem, to to, że zacząłem zauważać to, co było tam cały czas, ale byłem tak zajęty robieniem innych rzeczy i nie zwracałem na to uwagi.
And I mean, my awareness of everything around me just became really pronounced.
Moja świadomość tego, co dookoła, naprawdę się wyostrzyła.
And I believe that in prayer, there are times that we need to do that.
Wierzę, że są chwile, w których musimy stosować to w modlitwie.
And instead of just a monologue where we are talking constantly and God can't get a word in edgewise, there's times that you need to sit before the Lord and say nothing and just listen and just find out what He wants to say to you.
Zamiast prowadzić monolog i cały czas mówić, sprawiając, że Bóg nie może wcisnąć słowa, usiądź przed Panem, nic nie mów i po prostu słuchaj. Dowiedz się, co On chce ci powiedzieć. Wierzę, że to jest modlitwa.
I believe that's prayer. I believe that just sitting there and not having your mind on something else, but focusing on the Lord.
Wierzę, że siedzenie i skupianie się tylko na Panu. Boże, co chcesz powiedzieć? Oto jestem, jak Ananiasz w dziewiątym rozdziale Dziejów Apostolskich.
God, what do you want to say? Here I am.
Jak Pan powiedział Ananiaszu.
Like Ananias in Acts chapter nine. He said, Ananias, and Ananias said, Behold, I am here, Lord.
Ananiaszu, a on odpowiedział, oto ja, Panie.
Most of you probably don't have that underlined in your Bible.
Większość z was pewnie nie ma tego podkreślonego w swojej Biblii, ale Bóg odezwał się tak do mnie.
But boy, God spoke that to me, and He said, how many times have I wanted to talk to you, Andrew, and you weren't there?
Andrew, ile razy chciałem z tobą porozmawiać, a ciebie nie było.
You were someplace else.
Byłeś gdzieś indziej, nie słuchałeś mnie.
You weren't listening to me. Man, it's good just to sit there and be still and know that He's God and listen.
Dobrze jest po prostu siedzieć, uspokoić się i uznać, że On jest Panem i słuchać. Dopiero zacząłem. Mam więcej do podzielenia się, ale mam tutaj książkę pod tytułem Lepszy sposób modlitwy.
Anyway, I'm just getting started. I got more to share, but I've got this book entitled A Better Way to Pray. Also, we've got the study guide and our C Ds and D V Ds.
Mamy również podręcznik oraz płyty C D i D V D. Te materiały naprawdę Ci pomogą. Zachęcam Cię, żebyś się tego uchwycił.
These things would really help you. I encourage you to please get hold of this.
Wierzę, że to dziedzina, która może odmienić Twoje życie.
I believe that this is an area that could transform your life.
Wysłuchaj naszego lektora. On poda Ci wszystkie informacje dotyczące naszych materiałów i tego, jak możesz to zdobyć.
So listen to our announcer. He's gonna give you information about all the product and how you can get it. And I encourage you to listen and then please call or write today.
Wysłuchaj go, a potem zadzwoń lub napisz już dziś. Nauczanie Andrew, Lepszy sposób modlitwy, jest dostępne w języku polskim jako książka oraz w formie audiobooka. Możesz je zdobyć, wchodząc na stronę internetową w w w kropka a w m polska kropka com. Na tej stronie znajdziesz jeszcze wiele innych nauczań Andrew. Zapraszamy!
I would like to encourage you to get this book entitled, The War is Over.
Chciałbym cię zachęcić, żebyś zdobył książkę pod tytułem Wojna się skończyła.
We have this translated into Polish, and I tell you, this is one of my favorite things to teach on.
Mamy ją w języku polskim. To jeden z moich ulubionych tematów nauczania.
People are confused, and they think that when God came, He came to bring peace between men.
Ludzie mają zamieszanie i myślą, że kiedy Bóg przyszedł, to przyszedł po to, żeby zaprowadzić pokój między ludźmi.
But Jesus said He didn't come to bring peace between men.
Ale Jezus powiedział, że nie przyszedł przynieść pokój między ludźmi, przyszedł zaprowadzić pokój między Bogiem a nami.
He came to bring peace between God and us. The war between God and us is over because Jesus paid the price.
Wojna między Bogiem a nami skończyła się, bo Jezus zapłacił tę cenę.
This is the gospel in a nutshell.
To jest sedno Ewangelii, zapewniam, że będziesz naprawdę błogosławiony.
I tell you, it will really bless you, so check it out. My book entitled, The War is Over.
Sprawdź więc moją książkę Wojna się skończyła i zdobądź swoją kopię już dziś.
Make sure that you get a copy today.